Cześć, witam wszystkich serdecznie. Chciałem tutaj pokazać takiego fajnego newsa. Yy, mianowicie Pokémon anime kolejne, jednak nie główną serię, tylko całkiem coś nowego.
ポケットモンスター赤、緑を遊 んだみんなへ。
Tutaj filmik pociąłem, żeby można to było wstawić. Yy, no, jak widzicie, Pokemon Origin. Co można powiedzieć tak w skrócie z tego, co na razie wiadomo. Yy, no to niestety chyba będzie tylko tak krótka seria, bądź jeden odcinek lub film. No, pojawią się tu postacie znane z gry. Yy, no, z, ogólnie z serii, jak tam trenerzy. Yy, Pokemonów tutaj będzie, no, z tego co mi wiadomo, tylko z pierwszej serii.
すべての始まり、ポケットモン スタ ー赤、緑の世界がオリジナルアニメーションでよみがえる。
Pojawią się też czempioni. No, nie wiem, jak to dokładnie będzie wyglądało, ale widać tutaj w tym trailerze też fajną walkę z rywalem. No, jestem ciekaw, jak to wyjdzie. Na pewno coś fajnego. Wreszcie sobie odpoczniemy od tej głównej serii. No, bardzo mi się ten trailer podoba. No, bohaterem z tego, co tu było nam zobaczyć, yy, no, będzie Red, znany z pierwszych serii gier. Yy, premiera jest planowana na drugiego października tego roku w japońskiej telewizji, no więc wiadomo, kiedy to do Europy przyjdzie, nie wiadomo. To tyle z mojej strony, cześć.